Cześć, nazywam się Krzysztof Król i chcę Cię zaprosić gorąco na webinar, który poprowadzę już w najbliższą niedzielę o godzinie 17. Będziemy sobie mówić o tym, jak pozbyć się strachu przed dokonywaniem bardzo ważnych decyzji w Twoim życiu, jak na przykład założyć firmę, jak nie bać się podjąć jakiegoś ryzykownego nawet biznesu, jak nie bać się tego, żeby podejść do osoby, która Ci się podoba, która jest dla Ciebie atrakcyjna, a do której boisz się uderzać słowem. Będziemy mówić sobie również o tym, jak nie bać się podejmować jakichś decyzji, zerwania na przykład z nałogami, zerwania z jakimś związkiem, który nie daje Ci szczęścia i od dłuższego czasu tylko Cię męczy. Jak zmienić pracę. Więc będziemy starać się przede wszystkim pozbyć się strachu przed porażką, pozbyć się strachu przed zmianą i pozbyć się tego wszystkiego, co ogranicza Cię w dojściu do Twoich marzeń i w dojściu do Twoich celów. Także pozdrawiam Cię gorąco tutaj właśnie z Bangkoku. Jestem na dachu budynku Banyan Tree w restauracji Vertigo, gdzie właśnie za chwilę z moimi przyjaciółmi będę jadł kolację. I chciałbym pokazać Ci tutaj właśnie inspirujący widok z 58 piętra tego przepięknego 15-milionowego miasta, jakim jest Bangkok. Także zapraszam Cię gorąco na ten webinar. Będzie naprawdę dużo się działo, będzie mnóstwo merytorycznej wiedzy, a Ty przede wszystkim nauczysz się właśnie, jak pozbyć się strachu przed porażką, jak radzić sobie z porażką czy z jakimiś niepowodzeniami w życiu, które się zdarzają każdemu i jak podjąć odpowiednie decyzje w swoim życiu, często niełatwe decyzje. Także zapraszam Cię jeszcze raz, zapisz sobie powiadomienie, niedziela, godzina 17. Ja poprowadzę ten webinar osobiście. Także trzymaj się i miej dzisiaj wspaniały dzień.